Witamy wszystkich bardzo serdecznie z Rzymu. Dzisiaj mamy trzydziestego czerwca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. Rzym się buduje, Rzym powstaje, można powiedzieć, z gruzu. Będziemy o tym chwilę mówić, ale tu jesteśmy niedaleko Koloseum, czyli po mojej prawej ręce, po mojej lewej ręce Forum Romanum. Bardzo dużo turystów, gorąco, około czterdziestu stopni, ale myśmy zatrzymali się tutaj z żoną, która filmuje za kamery, drodzy Państwo, przed y, takimi plafonami, reliefami, byśmy powiedzieli, które dokumentują starożytny Rzym. I chcemy tutaj w tym miejscu z Rzymu powiedzieć, jak nas widział Rzym jako Słowian, jako Lechów, Lechitów, Sarmatów, drodzy Państwo. I gdy spojrzycie tutaj na mapę z ósmego wieku przed Chrystusem, o ósmy wiek przed Chrystusem, Antychrysto, to Rzym był, no właściwie można powiedzieć dzisiaj państwem miastem, prawda? Czyli jest ten ósmy wiek, powstaje królestwo, później zaczyna być republika, jakby żona się przesuwała powolutku. E, tak, rozrasta się, e, i, znaczy rozrasta się Rzym i tworzy się powolutku imperium, można powiedzieć dominium na początku, ale zobaczmy, jak jest określona i tam i tutaj e, sło, e, e, słowiańszczyzna. Lewa strona słowiańszczyzny to jest Germania, czyli sło, sło, słowiaństwo, byśmy powiedzieli dzisiaj, połabskie, nadrejskie, tak, i Polska, a po prawej stronie jest Scycja, Scycja, Scycja po łacinie. Tak samo po, po tej wcześniejszej mapie. Idźmy dalej. Widać, że Rym e, e, za czasów imperatora Augusta zaczyna się rozrastać i zobaczmy, że sięga już bardzo daleko w kierunku dzisiejszej Francji, Hiszpanii, Niderlandów, ale dalej jest niepodbita słowiańszczyzna zachodnia, czyli zwana Germania. E, no, tak nazywano plemiona słowiańskie z tej strony, można powiedzieć, Wisły, Germania, słowiańska. Dzisiaj to przypisuje się, bo to Niemcy okradli tą nazwę, ukradli jako Germanowie niby, ale Germanowie to Słowianie, to wiadomo. Na dole jest Dacia, e, Tracja, a w prawej strony e, Scycja znowu, dalej, jeszcze w dalszym ciągu, tak? Czasy e, Augusta. Chodźmy dalej. Drodzy Państwo, jesteśmy w czasach Imperium Rzymskiego, za czasów już rozkwitu i można powiedzieć upadku. Widać, że imperium wgryzło się w kierunku Anglii, wgryzło się w kierunku północnej Afryki, wgryzło się na Bliski Wschód, czyli dzisiejsza Turcja, Armenia, prawda, e, no i inne tutaj państwa dzisiejszej północnej Afryki, potem Hiszpania, no Wielka Brytania, czyli Anglia, e, zostawiona troszkę w spokoju Irlandia, może Szkocja, prawda, ale zobaczmy. E, już jest inna nazwa tutaj. Pojawia się Van, Wania, czyli Wandea prawdopodobnie, czyli Wenedowie i Sarmacja, czyli słowiańszczyzna germańska już zmienia jakby nazwę. I, e, a, przepraszam, tam jest Germania, żona mi tu podpowiada. Oj tak, rzeczywiście, jeszcze Germania, ale już była wtedy nazwa Zatacyca Weneda, Wenedowie, ale dalej jest Germania, ale na pewno z prawej strony jest inna nazwa, prawda, że ono nie jest Scytia, tylko jest Sarmacja. Sarmacja, nie Scytia, czyli Scytowie, tylko Sarmatowie, Sarmacja. I drodzy Państwo, e, e, no, podobno południowa Afryka, Fasania, prawda, jako południe, jako całość, tak? Czyli Germania. I zobaczmy, by teraz żona tutaj najechała troszkę, może tak, żeby tą mapę było cały czas widać, Iwonko, w moim tle, żeby cały czas było widać, ale też to, co mówię. Drodzy Państwo, tak się czuję, jakbym był na pierwszym planie. Proszę Państwa, chcieliśmy pokazać te cztery mapy, żeby udowodnić, że z naszego punktu widzenia e, operujemy słowami typu Van, e, Wenedowie, typu Lechici, prawda? Rzadziej używamy słowa Germania na znaczenie Słowian, można powiedzieć na zachód od Wisły, no bo dzisiaj to się kojarzy raczej z Niemcami, ale to nie jest prawda. A na prawą stronę geograficznie, poprawiam, czy nie geograficznie, patrząc na mapę, e, czyli na część wschodnią Słowiańszczyzny, mówimy, e, mówimy e, Słowiańszczyzna tutaj polska, białoruska, ukraińska, rosyjska, prawda, Pribałtyka, czyli Łotwa, Litwa, Estonia, a generalnie to była Sarmatia. Oczywiście na mapach znajdziemy Heroda Sarmację i azjatycką, jako, jako tutaj tą część, nazwijmy to europejską, i Sarmację azjatycką. E, czyli można powiedzieć w sensie etymologicznym, że Słowianie to byli Germanowie, Germanowie, czyli Wenedowie, może tak jest bardziej zrozumiale, i byli Sarmaci. Ale co najważniejsze, że przez tysiąc lat, bo od szóstego mniej więcej wieku przed Chrystusem do piątego wieku po Chrystusie, Imperium Rzymskie nigdy nie podbiło Słowiańszczyzny. Musiał do, Odoerek, pamiętamy dopiero, czyli niemiecki przywódca podbija najpierw Germanię, zawłaszcza to tą nazwę Germania, w jakimś sensie, chociaż Niemcy doskonale wiedzą, że Germania to są plemiona słowiańskie, tak jak Połabie, prawda? E, I tak dalej, i tak dalej. Ten Lebensraum dopiero później. Czyli przez tysiąc lat Imperium Rzymskiego nie byli w stanie Rzymianie pokonać Słowiańszczyzna. Dlaczego? Bo byliśmy plemionami, które na wypadek wojny się szybko integrowały. Nie byliśmy w formacie nawet chyba królewskim, tylko byliśmy w formacie wiecowym. Poszczególne plemiona mają, miały swoich wodzów. Zmierzamy tu wprost do doktryny Grudniewskiego, która mówi, że lepiej się bronić poprzez zjednoczone plemiona niż poprzez władzę centralną, która nagle ogłasza kapitulację i naród jest podbijany. W mądrej głowie też po słowie każdy wie, o czym my teraz mówimy. Także tutaj promujemy z Rzymu oczywiście doktrynę Grudniewskiego, która mówi, że musimy się bronić jak starożytni, jak starożytni Słowianie. Odkąd staliśmy się państwem centralistycznym, już od czasów oczywiście, można powiedzieć, Łokietka, Kazimierza i potem dynastii Jagiellonów, to zaczęły być wydawane walne bitwy. Wystarczyło przegrać taką walną bitwę i byliśmy podbijanym narodem. W czasie wojny bolszewickiej dwudziestego uratowaliśmy się, ale w czasie wojny drugiej światowej już nie. Kapitulacja, prawda, Warszawy, upadek kampanii wrześniowej spowodował, że naród został podbity. Przez tysiąc lat nie udało się, drodzy Państwo, Imperium Rzymskiemu, co widać na tych mapach załączonych jako załączniki do tej naszej przemowy, a udało się to naszym wrogom, którzy najpierw scentralizowali władzę królewską, zbyt scentralizowali, a później przejęli to królestwo w czasach saskich, tak? W czasach saskich, czyli August drugi Wiarołomny, August trzeci Gnuśny. Leszczyńscy próbowali poprzez Stanisława Leszczyńskiego, ale nie udało się, tak? Coś zmienić. I drodzy Państwo, decentralizacja administracyjna, czyli powiaty, gminy, wsie, osady, decentralizacja obrony, decentralizacja polityczna, decentralizacja też monetarna, w sensie po prostu, żeby te wpływy podatkowe najpierw się zatrzymywały na powiecie, potem na województwie, a dopiero na władzy centralnej. Tak? I te mapy są pokazową instrukcją, jak trzeba się bronić. I gdy ktoś dobrze przyjrzy się tym mapom, to powie, jak się mogli bronić Słowianie przez tysiąc lat. Mądrą doktryną plemion, które się skrzykiwały i Rzymianie, mimo świetnej organizacji wojskowej, takiej centralistycznej, nie legionom rzymskim, nie były w stanie nas pokonać. I z tego miejsca jest to pierwsze przesłanie. A teraz byśmy powiedzieli to, co się tyczy teraźniejszości. Drodzy Państwo, e, i tu apel oczywiście do pana Nawrockiego, jako prezydenta I N S P, można powiedzieć, e, od króla elekta, króla de facto i, czy pary królewskiej. Drodzy Państwo, decentralizacja jest piękna. Nie centralizacja, tylko decentralizacja. I apelujemy o decentralizację też polityczną, tak? Nie dwie wiodące partie, tylko po prostu niepotrzebne są partie, można poprzez sejmiki, poprzez powiaty zarządzać, czyli całkowita decentralizacja, rozbicie monopolu partyjnego i przejście na system administracji samorządowej, czyli sejmików powiatowych, czyli rady powiatów dzisiaj. Jest to wykonalne i bardzo proste. W, inne, w, w innym przypadku e, niestety podzielimy los tych wszystkich podbitych krajów. E, Zobaczmy te białe, białe obrysy, to są podbite kraje i narody, tak, które się najpierw scentralizowały, a później zostały podbite. Czyli nie dajmy się scentralizować. Synonimem Wandei, Sarmacji, czyli Polski dzisiejszej, Lechii, bo dla mnie odpowiednik Sarmacji też to jest Lechia w jakimś sensie. Lechia to jest nazwa od, od królewska, odimienna, a Sarmacja to jest bardziej, chociaż był król Sarmata też, od, też może odimienna, ale też w sensie pewnego terytorium. Ale to już niech się historycy na ten temat wypowiadają. Czyli apelujemy też Rzymu przy tych mapach, aż się prosi o to, żeby nie tworzyć scentralizowanego imperium, scentralizowanej władzy, tylko jak najbardziej ją zdecentralizować, pozwolić ludziom żyć. Widzimy w Rzymie, że Rzym się w pewnym sensie odradza, zaczyna rozumieć przeszłość i zaczyna się decentralizować. Bardzo dużo restauracyjek, kafejek i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę nie byliśmy tu od dawien, od dosyć dawna i widzimy, że Rzym się zmienił, ale in plus. Jest dużo czyściej, dużo przyjaźniej, a przede wszystkim widzimy na każdym kroku, że zaczynają doceniać przeszłość. Cała Piazza Venezia tam dalej się przebudowuje, w sensie wykopalisk i tak dalej, Forum Romanum. To przecież Rzym powinien się jakby odbudować. Oni żyją z formuły takiej, byśmy powiedzieli, zabytki w formule trwałych ruin, tak? No nie powinno tak być. Mają przeszłość ciekawą, chociaż centralistyczną, ale drodzy Państwo, no same Włochy później wiadomo, to były małe księstewka i dopiero za czasów Garibaldiego można powiedzieć, że zjednoczyli Włochy. Owszem, nie możemy sobie sami zaprzeczać, że nie jesteśmy za królestwem, ale jesteśmy za królestwem demokratycznym w jakimś sensie, czyli zdecentralizowanym, gdzie król jest takim arbitrem, jak arbiter na boisku, to znaczy grają piłkarze, a król, czyli arbiter ma rozstrzygać spory ewentualne. To jest rola króla, a nie jest rolą, rolą króla przejmować, okradać powiaty z praw politycznych, to co robią partie polityczne, bo partie polityczne okradły powiaty z praw politycznych i uważają, że one lepiej reprezentują daną ziemię, powiat, województwo i tak dalej. To jest nieprawdą. Drodzy Państwo, jest bardzo gorąco, żona za kamerą, więc nie będziemy przedłużać. Tutaj spod Koloseum, można powiedzieć, spod Piazza Venezia, z Forum Romanum, przy tych e, e, monumentalnych, a właściwie memorialnych tablicach przesyłamy wszelkie pozdrowienia. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Z Panem Bogiem z Rzymu. Dom Leszczyński się kłania.